Źle. Oceniam dynastię jagiellońską bardzo źle, ponieważ nie założyli ani jednego uniwersytetu. Jeżeli ktoś ma do dyspozycji tak olbrzymie możliwości, jak mieli Jagiellonowie i nie zakłada uniwersytetu, to znaczy, że nie ma zamiaru inwestować w to państwo, a ma jakieś inne zamiary. Jakie? Nie wiemy. Nie wiemy. Po prostu. Jeżeli sobie uświadomimy, że do pewnego momentu Jagiellonowie korzystają z kredytu żydowskiego, tak? Bo no, powiedzmy to wprost, bankierem Jagiełły był niejaki Lewko. Żeby się o tym dowiedzieć, no to nie dowiemy się tego inaczej, bo w żadnym podręczniku tego nie ma. Musimy do tego wziąć książkę profesora Ignacego Schippera o handlu żydowskim na ziemiach polskich, która jest bardzo gruba i bardzo, bardzo piękna. Jest tam kilka przedziwnych sformułowań, z którymi można się nie zgodzić, natomiast zasób informacji dotyczących finansowania korony polskiej przez kredyt jest po prostu niesamowity. Ja polecam Państwu tę książkę. Oczywiście to reprint został wydany dawno temu raz, po czym nikt tego nie powtarzał. Po czym w pewnym momencie za ostatnich Jagiellonów korona przechodzi na kredyt niemiecki. Przynajmniej w teorii, Bonerowie to kredytują. Pojawia się Decjusz, pojawiają się kopalnie w Tarnowskich Górach, rozmaite dziwne interesy, których my nawet nie próbujemy opisać, bo jedyna książka, która została na ten temat napisana, wydana została w ilości 600 egzemplarzy w Madrycie przez Jędrzeja Giertycha, tak, w 1967 roku. Napisał ją Wojciech Zaleski, też całkowicie zapomniany historyk. To jest książka o górnictwie, o pieniądzach z wydobycia, głównie śląskiego. No to jeżeli mamy coś takiego i jeżeli dołożymy do tego historię mennictwa za ostatniego króla Polski, za ostatniego króla z dynastii jagiellońskiej, bo pewnie Państwo tego nie wiecie, bo to też się o tym nie mówi, że król Zygmunt August zlikwidował krakowską mennicę, przeniósł mennicę do Wilna i zróżnicował jakość pieniądza w Litwie i w Koronie. Ten litewski był lepszy. I jest tam taki moment, że ta mennica działa, ona jest raz w zarządzie ludzi pieczętujących się toporem, raz w zarządzie jastrzębców, potem idzie do Żydów. I to chyba jest najlepszy moment w historii tej mennicy. A potem przez ostatnie 5 lat życia króla zarządza tą mennicą nie wiadomo kto. To są kluczowe lata. Nie wiadomo kto zarządza jedyną w kraju mennicą, proszę Państwa. To jest coś niesamowitego. Nie ma informacji na ten temat. No i jeszcze jest taka zagadka, że w roku 1566 <clears throat> powstaje jeszcze jedna mennica. Ona istnieje przez rok i zostaje zamknięta. To jest mennica tykocińska.
Ona istnieje tylko rok. Dlaczego powstała, dlaczego się zwinęła, nie wiemy. Ja tutaj poszedłem w taką narrację, w taką hipotezę skonstruowałem, że król Zygmunt August był bardzo bliskim znajomym, no można tak powiedzieć, człowiekiem, który wymieniał dość intensywną korespondencję z Józefem Nassim, który rezydował na stałe w Stambule. I no, pożyczał od niego pieniądze. Po prostu. A rok 1566 to jest rok wielkiej tureckiej wyprawy na Węgry, która musiała być z czegoś sfinansowana, bo Imperium Osmańskie, mimo że bogate i wielkie i bardzo sprawnie działające, no nie mogło sobie pozwolić na wystawianie co roku olbrzymiej armii, a tam było tak, proszę Państwa, że jak się jedna flota paliła, to za 2 lata była kolejna, prawda? Całkiem nowa. Jak jedna armia ginęła, to powstawała nagle kolejna armia. Skądś na to wszystko musiały być pieniądze. No i rok 1566, wyprawa turecka, która ma wszelkie szanse na powodzenie i ostateczną likwidację nie tylko Węgier, ale i Imperium Habsburskiego i Wiednia, ona się wykoleiła pod miejscowością Szigetwar, dlatego że tam bronił się zamek, broniła się załoga zamku, którą dowodził Mikołaj Zriński, to się tak po czesku i po polsku mówi Miklosz Zrini. On tam zginął, ale Turcy dalej nie poszli, dlatego że umarł sułtan, umarł Sulejman. I wystawiono jego zwłoki na pokaz, żeby armia się nie rozpierzchła, bo utrzymanie dyscypliny w tej wielonarodowej i bardzo, bardzo takiej zróżnicowanej armii było dosyć trudne, no i wymagało po prostu no dzikiej, zupełnie dzikiego okrucieństwa. Sułtana ustawiono na tronie, tak jakby żył, pokazano go armii i zarządzono odwrót do Stambułu. Tak się to skończyło. W następnych latach powtarzano rozmaite wyprawy, ale już w inną stronę, na Morze Śródziemne. No także to jest moja ocena dynastii jagiellońskiej. Jeżeli nie ma uniwersytetu, jeżeli się likwiduje mennicę, to w ogóle nie ma o czym gadać po prostu.